Hej, w kolejnym odcinku z recenzji memów. Oj, zaczynamy. Tylko nie z psem, no właśnie. Dobro na Google. Mm. What the fuck? Backrooms Monkey! Backrooms Monkey. Musimy zobaczyć. To jest Bloons Tower Defense. Bloons Tower Defense be like. Będzie pewnie. Jo. Bloons Tower Defense to jest typowe Bloons Tower Defense sześć.
What the?
Nice. Monke, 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 jaki raper. Okay, albo to wcześniej napisał. Bardzo dawno. Adrian wysłuchał. A wykazał. Uh, się. What okay, scary. Koledzy, Adrian i Shrek. Koledzy nie biją się. To będzie nielegalne rzeczy. Co jest tej nie, co, co jest w tej sas? Nie widzę. Paczka nie stała chipsami? Nie wiem. Bo twój ojciec. No, to pewnie ojciec Radomira. Wojtek, nie, leżę. Albo the Holy Bible. Tokyo Drift. Tokyo. Nice. Jest. Wow, sick tricks, bomb. O, ale dobre triki, Bob. Najlepsze triki ever. Ever. Bądź memy. Mm. I jeszcze Samuel tu. Połączyłem, tak połączyłem te, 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 te memy. <laughs> Sam Walkers. Juan. Afero Juan. Donald Trump. Juan! A ja gram w Fall Guys. Nie, nie. Hellcat. What the fuck. Nie na rzeczy. Moja nazwa dotyka trawy. To chodzi gdzieś się napisze pewnie. Gdzieś to będzie. Karma. Lodowy kręciek, lodowy loser. Przeczytał regulamin. On nie przeczytał, on skopiował z innego serwa. Kocham reklamy Roblox. Adopt Me, Pet Simulator X, Iron Cave. Ej! Żelazne cave. Mhm, żelazo. <laughs> Sobie steal your feed.
They took all my weed, bro. Fuck, they took all my weed, man. No, bro, I'm sorry, bro. I was in the bathroom, beat my meat, too, God. You ain't no kill your ass in the back. Bitch, mess around here. God, I'm so wild, though, ass, but hey, I'm in this motherfucking magazine. Got bitches in this bitch, ain't come on fucking the food stamp, God.
Nerd SpongeBob! Nerd SpongeBob, widzieliście?
Oh, God, we had one bitch fucking her up with some Medicaid.
Założył sobie okulary. Nerd.
You look at that ass, bro.
Nerd.
Fuck that shit. Where my weed, bro?
Uwaga, nerd. Dobra, to. The Music Game! O, Sonic twerkuje. Nice. Dobra. No to chyba zakończę odcinek. Dobra, najlepszy mem, to nie wiem, który był. To był, to był najlepszy. Dobra, do następnego odcinka z recenzji memów, pa.